Pozostała piątka z wyróżnieniami. Z, z wyróżnieniami. Jest trema? Większa niż na waszych sportowych arenach? Mówią, że nie ma tremy. Miejsce piąte. Magdalena Tetłak, badmintonistka, uczestniczka Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Suchodniowie podwójnej, Mistrzostwa Województwa Pomorskiego w Słupsku, brązowy medal w grze podwójnej i drużynowe Igrzyska Młodzieży w Słupsku, brązowy medal. Magdalena Tetłak. Miejsce piąte. Na miejscu czwartym uplasowała się lekkoatletka, srebrna medalistka w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Krakowie biegu na dwa tysiące metrów z przeszkodami. Złote medale mistrzostw międzywojewódzkich, brązowy medal w Igrzyskach Młodzieży Krajów Nadbałtyckich. Julia Serafinowska! I wielkie brawa Taleks Borysław Borzytuchom. Wchodzimy na najniższy stopień podium. To Marta Reca, badminton, Mistrzostwa Polski Młodzików w Miastku, siedemnaste miejsce, Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików w Solcu Kujawskim, srebrny medal gra pojedyncza, srebrny medal w grze podwójnej Mistrzostwa Województwa Pomorskiego w Słupsku, srebrny medal gra pojedyncza, złoty medal w grze mieszanej, drużynowe Igrzyska Młodzieży w Słupsku i srebrny medal. Marta Reca, zapraszam na środek. Klaudia Gańska, Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży. Brawa, brawa, proszę Państwa. W Suchodniowie w grze podwójnej dwunaste miejsce. Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików w Solcu Kujawskim, srebrny medal w grze podwójnej. Mistrzostwa Województwa Pomorskiego w Słupsku, brązowy medal w grze podwójnej i drużynowe Igrzyska Młodzieży w Słupsku, brązowy medal. I pozostała nam szóstka z najpopularniejszym sportowcem roku dwa tysiące dziewiątego została Angelika Cichocka, Taleks Borysław Borzytuchom, najpopularniejsza lekkoatletka Pomorza dwa tysiące dziewiątego roku, pięć medali Mistrzostw Polski, mistrzyni Polski seniorek w biegu przełajowym na trzy tysiące metrów w Olsztynie, srebrny medal Mistrzostw Polski seniorek w biegu na osiemset metrów, złote medale w biegach na tysiąc pięćset i na osiemset metrów, młodzieżowa mistrzyni Polski w Bielsku Białej, srebrny medal na tysiąc pięćset metrów, czwarte miejsce w biegu na osiemset metrów w halowych Mistrzostwach Polski seniorek w Spale. Och, tych sukcesów w dwa tysiące dziewiątym roku było na reprezentantka Taleksu Borysław Olimpiady Młodzieży w Krakowie w biegu na tysiąc pięćset metrów i Grzegorz Wanke, zapaśnik, mistrzostwa, mistrzowska klasa sportowa, Mistrzostwa Polski, złoto kadetów, ludowych zespołów sportowych, Międzynarodowe Mistrzostwa Polski kadetów.
W naszym kraju na ogólnopolskiej
Jeszcze specjalna nagroda dla najpopularniejszego sportowca od Polski Dziennika Bałtyckiego i zapraszam pana Mateusza Węsierskiego, sportowca powiatu bytowskiego. I jeszcze raz brawa. Teraz przejdziemy do wyróżnień wójta gminy Borzytuchom, który również ufundował specjalne wyróżnienia wójta gminy Borzytuchom. I na scenę zapraszam Angelikę Cichocką, Julię Serafinowską, Grzegorza Dorszyńskiego, Dariusza Guzowskiego, Karola Brzeskiego, Damiana Ciecierskiego i Zbigniewa Kaszewskiego. Reprezentanci Taleksu Damian Ciecierski, Zbigniew Kaszewski. I panie wójcie, może krótkie słowo właśnie do zawodników Taleksu Borysław Borzytuchom.
Kochani, dla mnie to jest po prostu wielka przyjemność być tutaj z wami dzisiaj i jeszcze większą przyjemnością jest wręczyć wam nagrody, które zostały przygotowane przez gminę. Jest to wielka satysfakcja i radość. I razem z wami, chyba nie mniej od was, cieszę się z takiej możliwości.
Pani Angeliki. Jest to nagroda wójty Boży, wójta Borzytuchom pierwszego stopnia. Serdecznie gratuluję Pani Angeliko.
Wójta gminy Borzytuchom Angelika Cichocka, Julia Serafinowska, Grzegorz Dorszyński, Karol Brzeski, Damian Ciecierski i Zbigniew Kaszewski. To na razie takie symboliczne czeki w pięknych oprawach. Pan wójt tutaj zapowiada, że one nie są puste, do odebrania już później w kasie Urzędu Gminy. Także namacalne nagrody. No i proszę Państwa, już międzynarodowe, z największymi sukcesami. Wielkie brawa, stypendyści wójta gminy Borzytuchom, Angelika Cichocka, Julia Serafinowska, Grzegorz Dorszyński, Dariusz Guzowski, Karol Brzeski, Damian Ciecierski i Zbigniew Kaszewski. Dziękuję serdecznie dla pana Tadeusza Malka i Krzysztofa Kądzieli.
Nagrody.
Zapraszam Borzytuchom. To piłka nożna, to siatkówka, to tenis stołowy. Co jeszcze? Baśka Kaszubska, tak. To wszystko, co dzieje się tutaj w gminie Borzytuchom. Krzysztof Kądziela i Tadeusz Malek. Dla animatora sportu, człowieka, który oddał całe swoje życie lekkiej atletyce. Jarosław Ścigała, zapraszam! Sportu, trener Taleksu Borysław Borzytuchom, prezes w jednej osobie. I ja myślę, że to osoba, która przy pomocy wójta gminy Borzytuchom, pana Romualda Tarnowskiego, Spowoduje, że w powiecie bytowskim, właśnie w tej malutkiej gminie Borzytuchom, urośnie pierwszy orlik lekkoatletyczny.
Jarosław Ścigała.
Nagroda specjalna starosty bytowskiego Jacka Żmudy-Trzebiatowskiego.
Jest mi niezmiernie miło, że udaje nam się rozwijać ten sport w naszym powiecie. Pamiętam, jak ileś lat wstecz małymi kroczkami zaczynaliśmy, a dzisiaj naprawdę władze samorządowe, sponsorzy, działacze, wszyscy media lokalne sportu powoli pomagają. Udaje nam się odbudować tą bazę, udaje nam się odnosić sukcesy i moim marzeniem zawsze było to, żeby z tego powiatu jakiś, jakikolwiek zawodnik wystartował w Igrzyskach Olimpijskich.
Rozwijać.
Panowie redaktorzy, zapraszam. Teraz wam będą robione w upowszechnianiu medialnym sportu.
Popularyzacji.
Powodujecie, że są kibice, którzy czytają o tych sukcesach, słuchają i za to serdecznie dziękuję. Starosta bytowski Jacek Żmuda.